Drodzy widzowie, pozwalam sobie skierować do Was apel. W naszym mieście mieszka dziewczynka, dwuletnia Tosia. Ona potrzebuje naszej pomocy. Jeśli nie uda się zebrać 1 000 000 złotych do końca roku, jej serce przestanie bić. Otwórzmy nasze serca. Uratujmy to dziecko.
Witajcie, nazywam się Marcin Niwczyk, a to jest moja żona Karolina i córka Antonina.
Antosia urodziła się ze złożoną wadą serca. Ma tylko pół serduszka, ale całe życie przed sobą. Pod jednym warunkiem, takim, że nam pomożecie. Przed nami operacja w Genewie. Wycenione życie Tosi zostało na ponad 1 000 000 złotych. Mamy bardzo niewiele czasu, żeby zebrać tak ogromną kwotę, bo tylko mamy czas do końca roku. Dlatego prosimy Was o wsparcie naszej zbiórki na stronie siepomaga.pl/serduszko Tosi. Prosimy Was o wsparcie. Nie zostawiajcie nas samych.